Hej, widzowie, dzisiaj jesteśmy w Horizon Chase Turbo Chile Santiago. Taka nowa gra wyścigo-, samochody wyścigowe, że się ścigamy z innymi uczestnikami. W A S D jeździmy, tutaj mamy prędkość, trzy okrążenia, literą D skręcamy i wyprzedzamy. Jest, jest zawodników dwudziestu, jestem już dziewiętnasty. No i jak zahaczę, to stracę prędkość. Zazwyczaj jestem pierwszy, drugi o, i już czternasty, dziesiąty. Ja tą grę gram już dość długo, więc wiem, o co chodzi. Tutaj można wybierać sobie więcej państw, jeśli się wygrywa. Yy, teraz jestem, jesteśmy w Chile. Mm. Ja się nie mogę popatrzeć gdzie, chyba Santiago. Santiago. No, jedziemy, jedziemy. Mak. Jestem dziewiąty. Tutaj macie mapę. Mój czas. Lap dwa ze trzech. Teraz jestem szósty, piąty, prędkość dwieście szesnaście. Tutaj można mieć różne samochody, zaraz zresztą wam to pokażę. Okej. Jedziemy, no jestem na razie piąty, ale już czwarty. Co ja tu zresztą gadam, że piąty już, zaraz będę trzeci. No tutaj, hop, ajajaj, no. Dajesz! Nie możesz być czwarty. Dajesz, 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 dajesz. Ja no chyba na spokojnie go wyprzedzę. Pewnie. Już jestem trzeci. I już jestem nie drugi. <laughs> No niestety nie ma tak łatwo. A trzeci. Muszę być drugi co najmniej. Szybko. Dajesz. I no, prawie było. Ech, chyba będziemy będę trzeci. Niestety. Aj, no i zahaczyłem. No i mnie przez to wyprzedził i czwarty. Aj, aj, aj. Czas dwie minuty dwadzieścia dwie. O, mój... Moja ulubiona liczba, jeszcze nigdy takiego czasu nie miałem. Niektórzy widzę, jedna osoba Zeus, którego mam z nim złe do czynienia i z nim walczę, no i przegrałem przez to zahadnięcie. Czyli ja i Zeus mamy dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy i siedemdziesiąt trzy setne.
Machina dwie minuty czterdzieści sekund dziewięćdziesiąt pięć set. No, że dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy, no to świetnie. No i tutaj no niestety czwarte miejsce. Ach, tego Zeusa. Okej, no jedziemy dalej. Tym razem będzie, uwaga, w Wil... No. Co? Co chcecie ode mnie? No. Villa... Villarica. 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 Przez dwa ly, przez dwa ry. I jeszcze to jest Atacama. Byłem w Santiago. Jedziemy do Villarica. No. Taka mapka. No dobrze, i tutaj widzicie, można sobie wybierać samochody. O. Ten miałem jako pierwszy, ten jako drugi, ten jako trzeci, ten jako czwarty, no i ten właśnie jako czwarty. Więc select, jedziemy ready, czyli gotowy, ready. No i Villarica, jakoś tak. Dobra, jestem na razie dwudziesty, właśnie to jest minus, że muszę się już na sam start męczyć z wyprzedzaniem, ale już jestem dziewiętnasty. To jest moim zdaniem niesprawiedliwe, że ja jestem na samym starcie już dwudziesty. Ale przynajmniej są emocje i muszę wyprzedzać. Okej, dobrze. Jedziemy, Horizon, dajesz. Dajesz, dajesz. Musisz wyprzedzać, dobrze. Dziesiąty. Przez dwóch się przecisnąłem. Jeszcze czego, jestem jedenasty. Ale to się zaraz zmieni, no i się zmieniło, dziesiąty. Villarica, jakoś tak. Nie, nie, nie umiem dokładnie tak tego przeczytać, bo to trudne. Vi, no kurczę, nie, nie. Villarica, jakoś tak, przez dwa l, przez dwa ry. To trudno. No, przedtem mamy sa, sia, Sintag, Sintago, czy Santago? No kurde, jak znowu to Zeus. Zeus, to żegnaj, jesteś dziewiąty, hi, hi. Raz już zahaczyłem w Villarica. Tutaj co chwilę się droga zmienia, jestem ósmy, jestem siódmy, świetnie. Piąty, czwarty, wow. W S D tu się jeździ strzałkami też można. Dobra, jestem czwarty. No, I zahaczyłem. Nie może znowu czwarty będę. Na jednego Zeusa trzeba wyprzedzić. Dobra. Bo nawet jak nie gram, to się z tym Zeusem męczę. Dobra, jestem trzeci. Dobra. No i już. Myślałem, że jeszcze, no ale trzeci. Dobrze. A Zeus na piątym miejscu. Hihi. Czas minuta pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem. Dobrze. I teraz idziemy do tego. No, wam pokażę, gdzie idziemy. Next. Wszystko po angielsku, nie ma niestety języka polskiego. Nowa mapa. No samochód, aj, niestety nie. Reading. Dobrze. Horizon, Hor... A nie, czekajcie. Nie chciałem. No dobra, czyli dalej w tym dziwnym mieście. Dobra. Jedziemy, wyprzedzamy. Już dziewiętnasty się zakręciłem i już dwudziesty. I to właśnie jest minus, że cię to spowalnia, ale już nie, dziewiętnasty. No kurde, no co jest? Znowu się zakręciłem. Nie muszę będę tym razem dziewiętnasty, no halo. Eee, no tak to nie może być, bierzemy się do roboty. Że na filmie pierwszy nie będę? Nie, teraz będę pierwszy. No, dobra, żartuję. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. To tankowanie się przydaje, bo w końcu stracę paliwo i nie wygram. Raz tak straciłem i nie wygrałem. No a tych trzech pasuje mi wyprzedzić, no i pięknie. Dwunaste miejsce. Teraz jedenaste, dobrze, drugie okrążenie. Jedenaste, teraz pasuje mieć, no nieważne jakie, bo się zakręciłem. Jedenaste to pasuje mieć dziewiąte, wow, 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 jak szybko tu zakręty. Dobra, już dziesiąty. I prędkość dwieście. Okej, no dziewiąty, niedobrze, niedobrze. Ale już ósmy. Dobra. No jedziesz, jedziesz, jedziesz. Horizon, dobrze, siódmy. Jeszcze jedno okrążenie mamy. Dobrze, a i myślałem, że wyprzedzę finał lapa. Dobra, już jestem piąty. A i no ty, gościu, nie spowalnij mnie. Muszę być co najmniej czwarty. Zeus był przedtem piąty. No ja jestem czwarty. No co najmniej trzeci jeszcze. Pasowałoby być.
Żeby był lepszy wynik. Dobra, no jest szansa, że go wyprzedzę. No. No, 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 no. Ale wątpię, prędkość sto siedemdziesiąt. No, nie wiem, jaka to może być największa, bo się skupiam na wygrywaniu. I... Aj, no, prawie. Czas, aj, prawie ten sam. dwie minuty dwadzieścia sekund i czterdzieści sześć setne. Zeus na osiemnastym miejscu. Ohoho. Co to się z Zeusem stało? Ktoś stracił formę. No ale dobrze. Yy, dobra, map teraz przechodzimy. I teraz uwaga, będzie Atacama. Atacama było Santiago Villarrica. Czyli Atacama teraz. Alma. Samochód ten. I może wam pokażę, że języka się nie da zmienić. Pokażę wam, jakie są języki. Alma Atacama. Horizon House Turbo. Dobra. Pięć okrążeń. Łohoho. No to nieźle. Tyle to jeszcze nie miałem. Dwudziesty. Więc to pewnie będzie na spokojnie pierwsze miejsce jak pięć okrążeń. Jedenaste. Dobra. Okej. No tu czasu dwie minuty dwadzieścia dwa na, na pewno nie będzie, bo to za dużo okrążeń. Już dziesiąty. Dobra. No, cztery okrążenia jeszcze, okej. W nocy jedziemy, dziewiąte miejsce. Dobra, prędkość dwieście sześć. No, tankowanie, już siódmy. No, Zeus, mam nadzieję, że jesteś ostatni. No kurde, dziewiąty, dwa miejsca straciłem przez zahaczenie. Nie fajnie. Za dużo to zakrętu, nie. Muszę szybko, szybko reagować palcami w W S D. Rawolniaka wyprzedzę. Rachuciachu. Dobra. Tych wolniaków wyprzedzę, jestem piąty. Dobra, okej. Chyba to na spokojnie będę pierwszy, ale nie... Nie... No... Nie nastawiajmy się. Dobra, jeszcze trz-, dwa okrążenia. Okej, jestem czwarty. Fajnie.
Okej. Boże, ile tych zakrętów. Okej. Jestem trzeci. Super. No jak tutaj będę pierwszy, będę pierwszy, to będzie fajnie. Finał lap. Finałowe okrążenie. Tutaj jest bardzo ważne wyprzedzanie, żeby odblokowywać nowe miasta, no. I tutaj może być decydujące. No i pierwsze miejsce. Uhu. Jeszcze na filmie pierwszego miejsca nie miałem, ale tutaj właśnie wygrywamy pierwsze miejsce. Czas dwie minuty dziewiętnaście i dwadzieścia set, setne. Zeus, na którym... Gdzie Zeus nie ma? A, no to fajnie. Zeusa nie ma. Dobrze, więc pierwsze miejsce. Mamy to. Dobrze. Więc teraz wam pokażę, że nie da się zmienić języka. Okej. Okay. Retry. Nie wiem, jak to się czyta, ratry. Nie Alma, ja już nie chcę się ścigać. Eee, retry. Cancel. Nie to. Optimus. Nie to. Tutaj muzyk ściszone. Mm, czekajcie, gdzie tu były te lang o, language. English, Portugal, Francuz, Apple jakiś, Disztun, Italio, jakieś japońskie, chińskie, jakieś takie, no i polskiego, jak widzicie, niestety nie ma, więc no ja mam English, czyli angielski, music form ściszone, wszystko ściszone. Tutaj screen resolution tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwanaście. Yy, Okej, więc pierwsze miejsce jest, czas minu dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy jest. A jeszcze się raz przejdziemy tą ostatnią parę sekund. Pięć okrążeń znowu, ale to już tam, tam nas nie będzie obchodziło. Sobie dzisiaj też to pogram. Pogram MudRunnera. W Minecrafcie buduję największy wieżowiec do limitu wysokości trzysta dziewiętnaście. Ale to jeszcze wam szczegółów nie będę zdradzał, bo jutro będzie Bus Simulator osiemnaście, jak będę sprawdzał jako pomocnicy, jako dziewczyny, czy przepuszczają wszystkich i potem jako mama. I wtedy będzie Minecraft tryb wieloosobowy, tryb krempel, czyli to będzie w sobotę, chyba dzisiaj jest czwartek. Czekajcie, dzisiaj czwartek? Może. Czekajcie. Dzisiaj czwartek, czyli Nitro Bus Simulator, w sobotę Minecraft tryb wieloosobowy, no i w niedzielę będzie tryb jednoosobowy, czyli mój. Pokażę wam, jakie zmiany są, a jest ich sporo, więc Nitro Bus Simulator w, w sobotę tryb wieloosobowy i w niedzielę tryb jednoosobowy w Minecraft. Pokazuję wam, jakie zmiany, więc no fajne filmy będą, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz. No i mam nadzieję, że Horizon Chase Turbo wam się podobał. To jest nowa gra na tym kanale. Pierwsze miejsce, czas dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy. Zaliczony, więc... A, jeszcze już dojadę tutaj te jeszcze dwa krążenia. Jestem na piątym miejscu, dziwo nawet jak gadam. No ale fajnie, przynajmniej sobie odblokuję. To będzie ostatni wyścig. Dobra, wow, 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 taki bonusowy wyścig. Znaczy tak, to ja sobie tak zaplanowałem, tutaj kaktusy są. No, czwarte miejsce, nawet może być. Pierwsze miejsce mam, zaliczony film, trzecie miejsce już. Może znowu się uda pierwsze. Finał lap, dobra, fajnie. No, jeszcze tych dwu, trzech gagatków pasowałoby mi ich wyprzedzić. Ale nie wiem, na jak możliwe to jest, bo oni są trochę, nie, nawet daleko nie są. Tylko muszę się postarać. I oj, zagapiłem się na kamerę. Niedobrze. No, dajecie, dajecie, lamus, bo muszę was tutaj, a, nie ma szans. Dobra. Trzecie miejsce, czas dwie minuty dwadzieścia sześć sekund. No i to byłoby na tyle. Zeus na piętnastym miejscu. Więc to był Horizon Chase Turbo, Chile i tam wszystkie miasta. Santiago to Villa, co la, coś tam. Więc hej.